Hejka, witam, jestem Nexor, witam was już w kolejnym odcinku z NexorCraft, już w odcinku 11, w ostatnim odcinku z NexorCraft z pierwszego sezonu. Jak wam się odcinek spodobał, zostawcie łapeczkę w górę, subika na kanale, łapeczkę subika na kanale ze słoneczkiem, będzie mega miło. I zaczynamy budowlę. Dobra, my już jesteśmy. My włączymy szybko interfejs, dzisiaj wam to wszystko pokażę. Nie będziecie guzików, bo na pewno naprawiłem coś fajnego. Dzisiaj zbierałem szkło, zafarbowałem sobie je. Troszkę pozbierałem rzeczy. Bo my dzisiaj budujemy małe, małe trzy budowle. Zaczynamy od tego. I to jest taki mały projekt. Raz, dwa, trzy. Robimy i teraz patrzcie. Raz, dwa, trzy. Tum, tum, tum. I to tam, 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 tam. I to będzie taki mały rzecz. A teraz zaczynamy najważniejszą rzecz na naszym serwerze w skale. Zaczynamy najważniejszą rzecz na naszym serwerze, widzowie, dzisiaj, czyli pożegnającą rzecz. Odcinek nie będzie zbyt długi, miał być end nagrany, miało być tyle rzeczy nagranych, ale się nie udało, widzę. Czas trochę na ten serwer zeszedł czasu, ale też muszę się skupić myślę nad nowymi sezonami też, no, nie wiem, czy drugi jest, nie wiem, kiedy drugi powstanie, widzowie. Jak powstanie drugi, jak będzie miał powstać drugi serwer, drugi sezon, bo wam napiszę. Normalnie, no ja zbudowałem serduszko, ale żeby, bo zbudowałem to i wam pokażę, jak zrobiłem. Patrzcie, zrobiłem tak. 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 Widzicie? Mamy serduszko. Teraz dajemy coś, co miało być tu, czyli po dwóch stronach szkło. Pokażę wam. Czyli patrzcie, tak, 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 tak. I to na przykład teraz leci żółte szkło. Tak, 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 tak. I teraz patrzcie, musimy dwa miejsca zapełnić. I myślę, żeby to zrobić tak. Moment na sposoby. Bo trochę nie chcę marnować szkła. Szkło jest ciężkie. Tak i tu. Tak. Pięknie. I teraz mamy pięknie to. I teraz sobie zrobimy to czymś piękniej, najpiękniejszym. Czyli patrzcie. Stawimy wszędzie schodki. Nie coś takiego, tylko coś takiego.
Tak. I tak. I tu. I tyle. O. Tu na przykład nie. Tu tak. I teraz widzowie to zrobić, żeby to ładnie wyglądało jeszcze. Pomyślę, żeby użyć jeszcze pomarańczowej wełny i czerwonej. I patrzcie na przykład. Tutaj mam czerwone, żeby podsadzić się tylko. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No i tutaj na przykład mam pomarańczowe, bo patrzcie, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. I tu na przykład taki schodek. I tu na przykład taka półpłytka. Ładna. Taka. O, przykład coś takiego, no. Mega ładnie wygląda, patrzcie. No i teraz obramówka, bo te półpłytki nam nie są potrzebne. Bo z półpłytek ma postać obramówka. I pomyślałem z tych i z tych, bo te zrobiłem, są ładne, ale patrzcie, jak one wyglądają. Nie wiem, po co tyle zbierałem, ale patrzcie. Na przykład tu, taka obramówka, patrzcie, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Na przykład teraz tu, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. I na przykład ostatnia rzecz to by było szkło. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. I teraz żółte na koniec. Raz, dwa. I teraz patrzcie. Żeby to ładnie to wyglądało. Raz. I na koniec jeszcze czerwone. I patrzcie na to, jak to ładnie. Trochę musi być trochę tego. O, i teraz to ma sens. I żeby było ładnie jeszcze. Nie mam się o co martwić, bo ja mam szkło i teraz. O! I teraz ma to sens. A sorry, a tutaj musimy dać półpłytkę, żeby to miało sens. O, i teraz to ma sens. Ładne. Ładnie oświetlimy przed końcem. Patrzcie, raz.
Raz, dwa, trzy. I widzowie, mamy serduszko zrobione i idziemy spać szybko do Kosy do domu i jeszcze zwiedzimy nasz serwer cały w tym odcinku. Zapraszam Kosa za to, a musimy wszystko pokazać. Czyli jak jesteśmy już u Kosy, bo on nagrywał z tego serwera, bo możemy go pokazać. To jest jego dom. Nie pokazujemy itemów, a to jest jego dom. Widzicie? Tak on go zrobił, oprawa, zobacz. Mocno pod tym. Enchant. Takie rzeczy, wow. Pięknie. Ładne. Ładne. Góra, której nie udało mu się najładniej zrobić. Moja stajnia, której od początku serwera nie udało się znaleźć konia żadnego. Zbudowana była. Idziemy teraz zwiedzić nasz domek. I pójdziemy jeszcze do willi Kos, do drugiego domku Kosy. Pokazałem wam wszystko dzisiaj. Zaczniemy od dołu. Tu ścieżka piękna powstała. Raz sam robiłem ją. Kacper trochę pomógł. Na przykład to dziękujemy Kacprowi, bo Kacper jakby trochę nie pomógł, by to inaczej wyglądało. Tutaj farma trzciny. Widzicie, działa. Widzicie? Widzicie, działa. Kacper trochę tym pomógł. I patrzcie, na przykład farma ściny, że możecie zbierać ścinę. Po prostu. Coś takiego powstało. Na przykład druga rzecz, która powstała, wymyślona była na odcinek Cezemie. Farma jedzenia. Widzicie? I możecie tak zbierać sobie jedzenie, zasadzać i macie jedzonko. Farma jedzenia powstała. Na przykład kolejna rzecz, która... Tutaj nie patrzcie, bo to trzeba zabudować, bo to był... Tutaj mogę was też oprowadzić. Tutaj powstawał mechanizm, widzowie. Mogę was tym oprowadzić. Tutaj powstawał mechanizm, widzowie. Do farmy ściny. Mogę was potem też oprowadzić. Troszkę. Widzicie sobie to troszkę. Powstawał tu mechanizm do farmy ściny. Pokazałem wam. No. Kolejna rzecz. Tutaj wejście do góry. To ja budowałem. Szyby robiłem i drewno. Na przykład tu ja budowałem. Portal tu powstał do netheru. Patrzcie, jaki ładny. Ładnie zrobiony. Na przykład to. Tutaj magazyn powstał, który nie został zapełniony. Byle co jest sadzone. Specjalnie zbierałem itemy, odłóżmy je tylko.
Invincible.
Nie wiem, po co tyle to parałem. A specjalnie do was zbierałem tyle. Tylko diament, który zbierałem, bo ja zużyłem i zrobiłem zbroję na koniec sobie.
Widzicie. Teraz dali oprowadzić, patrzcie. Na przykład tu powstał domek do naszego pieska, który nie ma imienia, bo nikt nie wiem, nie mam pomysłu. Tutaj ma żeby kąpać się. To powstało na przykład. Tutaj powstała piecykarnia, która miała być piecykarnią, a nie została użyta. Czekajcie, bo chyba noc jest, nie. Tutaj miała być zbrojownia, ale zdali są rzeczy podstawiane. Gadam wam, że za długo czasu nie miałem, żeby wszystko zrobić. 6 diamentów mi zostało. Widzicie? Tu na przykład zapomniałem, tutaj powstał enchant, widzowie, patrzcie. Na 30 level. Widzicie? I tutaj enchantowana zbroja, pierwsza taka słaba. Tu na przykład powstała moja sypialnia. I tu powstała skrzynie dwie. Widzicie? Tu na przykład mamy coś z jakiegoś błędu. Mogę wam pokazać. Świecący blok. A to jest taki blok, który nie świeci. To jest z jakiegoś błędu. Błąd mieliśmy mały lag na serwerze. Totem na przykład znalazłem, bo byłem poza odcinkiem z Kacprem. Na przykład tutaj powstała na przykład tu powstała wieża piękna. Kotką bym podał. Tam na przykład powstał taki mały domeczek. A chyba was nie będę tam oprowadzał, jak chcecie, bo... Tu na przykład zbudowane zostało takie coś. I o to chodziło. Że tutaj, widzicie, to takie coś zostało zbudowane. To jest taki mała rzecz, taka do pamiątki. Pamiątka mała. Obejrzeć, tam coś jest pod tym. Mogę wam powiedzieć. Widzicie, obraz tu jest. I dlatego to jest pamiątka. Zaraz postawimy obraz, jak wrócę. To jest pamiątka mała, żeby o tym przypomnieć, co tam powstało. Na przykład tu powstał domek. Piękny. I jeszcze widzowie, oprócz tego piękny domek powstał, widzicie? Zobaczcie. Piękny. Tu powstało takie coś. To miałby domek do wieśniaków jeden taki. Tylko wieśniaka można zrobić. Bym nagrywał dalej. Musimy to wszystko skończyć i rozpocząć na nowo. Tu na przykład widzowie, teraz mogę wam pokazać. Tutaj na przykład widzowie, powstało nasze serduszko.
Zostało nasze serduszko, patrzcie. Tutaj farma ściny kosy powstała. Widzicie? Tu takie ładne serduszko powstało. Słuchaj, kolejną rzeczą, która piękna powstała, piękna rzecz, która powstała na tym serwerze, to jest willa kosy. Widzowie, jestem trochę smutny. Czy to już się kończy? Kończy się cała przygoda nasza z NexorCraft. Na razie. Musimy się skupić na innych rzeczach. Przepraszam was, że tak szybko zakończamy. W 11 odcinku już zakończamy NexorCraft. Przepraszam. Tutaj powstała piękna willa kosy, którą wrzuci nawet odcinek na kanał. Dostaniecie albo link, albo wam dam, albo dam link do tego filmu budowania z tych schodów i tego domu, dam wam link do tych filmów. Na koniec chyba filmu dostaniecie coś takiego. Tutaj on zaczął budować, ale przestał, więc odechciało mu się grać w Minecrafta trochę. Każdy traci zajawkę i widzicie, taką piękną willę zbudował. I na koniec, co do pokazania mam na koniec. I na koniec mogę wam powiedzieć tylko to. Na koniec, co jeszcze do pokazania mam? Co jeszcze tu powstało? Domek kosy, dobra. Willa, okej. I na koniec muszę wam to wytłumaczyć. Widzowie, jak przepraszam was za to, że endu nie zobaczycie, a perły mam, żeby iść do endu. Przepraszam was za to, że nie zobaczycie endu, albo przepraszam was za to, że nie pójdziemy do netheru zobaczyć. Nie zdobędziemy lepszych itemów. Przepraszam was za to wszystko. Ale muszę wam to powiedzieć. Co się kończy, to nowa era się zaczyna. Ja wam pójdziemy do domku, ja się z wami pożegnam pięknie. Z wami się pięknie pożegnam w całym odcinku. Oprowadziłem was po całym naszym terenie. Wszystko zostało zbudowane. Piękny teren. Wszystko opowiedziane pięknie. Pójdziemy, widzowie, na koniec pożegnać się w kultowe miejsce, czyli kultowy balkon, którym się witaliśmy zawsze. Teraz ściągnę tylko zbroję. Ściągnę tylko zbroję. Czekajcie, ja wam to nawet jeszcze pokażę, jak się żegnamy zawsze, żeby wiedzieliście, jak ja to zawsze robiłem. Wchodziłem tu, wchodziłem to tu. I ja wam dziękuję za oglądanie tego odcineczka, za oglądanie ostatniego odcinka z NexorCraft. Mega miło mi się grało na tym serwerze, mega miło nagrywało mi się do was filmy. Jak wam się film spodobał, zostawcie łapeczkę w górę i subika. I na razie.